Dzień dobry wszystkim. Jest kolejny wspaniały dzień. Dzisiaj chciałem trochę opowiedzieć o pewności siebie. Też chcę mówić o czymś, o czym już, za co już nieraz dostałem po głowie, ale dalej się będę przy tym upierał, że żeby być dobrym przedstawicielem handlowym, nie trzeba być ekstrawertykiem. Czyli żeby osiągać e, dobre, ponadprzeciętne nawet wyniki e, w sprzedaży, żeby być jednym z najlepszych handlowców, no to wcale nie musimy być właśnie ci wygadani, otwarci. E, Upieram się przy tym, bo sam jestem e, chyba bardziej trochę introwertykiem e, niż ekstrawertykiem, a mimo to osiągam ponadprzeciętne wyniki. Buduję bardzo dobre relacje. No, pracuje mi się bardzo dobrze z klientami. I dzisiaj chciałem właśnie powiedzieć o tym, że żeby nie przejmować się tym, że właśnie czasem jesteśmy trochę tacy może przygaszeni, tacy wydajemy się mali, bo wchodzimy do klienta, który jest e, ekstrawertykiem, dużo mówi, wydaje się przy nas taki no duży, czasem nas przytłacza, a my takie małe, małe mrówki przy nim. Żeby, żeby nie obawiać się tego, bo to nie to determinuje, kim jesteśmy, jakie osiągamy wyniki, tylko to, jak się zachowujemy, właśnie daje nam wyniki, daje nam to, co chcemy osiągnąć. Jeżeli jesteś mały, jeżeli może nie wiem, brakuje ci pewnych umiejętności, czasem brakuje e, jakiejś takiej fizycznie trochę może centymetrów, e, może wzrostu, może mięśni, to nie świadczy o tym, że jesteś gorszy. I w takiej sytuacji musisz pokazywać swoją śmiałość, pokazywać to, że jesteś pozytywnie nastawiony, masz dużo takiej wewnętrznej energii i chcesz tą energią się dzielić, chcesz pokazywać innym, że mimo, że jesteś mały, to jesteś śmiały. Nawet jest dość popularne powiedzenie: mały, ale wariat. To właśnie jest o osobach, które mimo, że gdzieś tam natura ich nie obdarzyła jakimiś fizycznymi warunkami, jakimiś bardzo dobrymi, to poprzez swoją przebojowość, taką otwartość, taką chęć jakby zdobywania, chęć rozwijania się, potrafią osiągnąć to, co sobie zamierzą.
I tutaj właśnie wracając do naszej sprzedaży. Mimo że gdzieś tam może nie jesteś jakoś taki super przebojowy, super otwarty, to powinieneś popracować właśnie nad taką śmiałością. Czyli zyskać pewnej pewności siebie, nauczyć się swojego produktu, nauczyć się swojej usługi, żeby wiedzieć, z czym przychodzisz do klienta, żeby znać swoją ofertę, to da ci pewność siebie. Wtedy wystarczy śmiałość i bez względu na to, czy pracujesz miesiąc, pół roku, rok czy pięć lat, jeżeli jesteś śmiały, masz wiedzę i też odwagę do tego, żeby mówić o swojej wiedzy, to jesteś w stanie osiągać bardzo wysokie wyniki. Dzisiaj chciałem powiedzieć właśnie o tym, żeby nie przejmować się tym, że czasem może fizycznie nie mamy jakichś super warunków, czasem może brakuje nam trochę doświadczenia, czasem ktoś może wydawać się lepszy albo może tak działać, żeby właśnie na nas taką presję wywierać, że ktoś jest lepszy, wie więcej, ale właśnie jakby przeciwstawiać się temu swoją śmiałością. Tym, że my się nie boimy, wiemy co robimy, wiemy po co robimy i to wystarcza do tego, żeby osiągać wysokie wyniki. Także życzę śmiałości. Tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Hej!